Witajcie kochani. Dzisiaj zakupiłam w Lidlu takie oto wody Arctic z witaminami o smaku mandarynkowym. Razy dwa. Jogurt, napój jogurtowy z Pilosa o smaku wieloowocowym. 750 gram. Skyr z Piątnicy, jogurt pitny, truskawka i kiwi oraz dwa kisielki, słodka chwila, malina i truskawka. Takie malutkie zakupy dzisiaj. Miłego weekendu Wam życzę i pozdrawiam Was serdecznie. A jeszcze pokażę Wam papryczkę. Ostra, już troszeczkę pozrywane papryczki. Buziaczki.